Cześć Damian, miałem nagrać jakieś mieszkania. Co to za jest?
Piwnica jakaś, nie wiem, zobacz, powiem ci, takie ścierwo jakieś wyszło. Ty, patrz, światło się nie świeci. O kurwa, zaświeciło się. W ogóle, ja nie wiem, piwnica taka wysoka. Nie wiem, nie wiem, kto to zrobił. Patrz tu. Stół jakiś. Obrazek. Nie wiem, a patrz to. Jakiś chyba telewizor tu miał wisieć, nie wiem, co tu zrobili. Cholera wie. Niby kuchnia, takie wiesz, takie... Dzisiaj to wszystko tanizna, powiem ci, widać, że to Ikea przecież, jest tylko jakaś. Dobra, zobaczyć ten. Tu niby ktoś ma spać chyba. <laughs> Jakie to małe, masakra, ja pierdzielę. Ja nie, nie, nie. Nie, zobaczymy co to. A, łazienka. O, nawet popatrz. U, no, no łazienka, no taka se tam. No nie wiem, dobra, ty tam coś jeszcze dalej było. Idziemy zobaczyć, co tam dalej ciekawego jest, nie wiem. Ty, w ogóle ktoś nakleił, patrz jakie giganty, nakleili wykładziny na ścianę, ja pierdzielę. Może wyjdziemy tu, tak po kolei zrobimy. O, zobacz. Jest jakoś więcej miejsca, nie wiem co tutaj. Gonić się można ping-ponga zagrać, czy nie wiem co tutaj zagramy. Coś tu zagramy, nie? Tu jakaś lampka dziwna, obrazek, krzesełka. No, takie tam, no. A tu co znowu? Ty, patrz, łazienka. No, spoko. No, to mi się podoba, to fajne. Możesz zobacz, to fajnie, fajnie, to, to jakoś fajnie. Coś im się udało, przynajmniej jedna rzecz im się udało tutaj zrobić. No. Dobra, a zerkniemy jeszcze tu. Co tu? Komórka jakaś. A nie, to ma być mieszkanie. Blacik. Ty, tu na pewno lodówki nie ma takiej, daje chyba. Kuźwa, lodówka jest. No pierdziele, panu. Pięknie fix. Tu co? Że kibelek. Jak sikasz, to na obrazek sobie patrzysz, nie? Takie klimaty. No, okej. I zobaczymy, co tu. Na pewno jakieś graciarne. Nie, pokoi. No całkiem, całkiem. Tak bym stwierdził. No ale jak na piwnicę może być, nie?